11 listopada to symboliczna data, święto odzyskania niepodległości przez Polskę. Dzień ten ustanowiono świętem narodowym dopiero ustawą z kwietnia 1937 roku. Do czasu wybuchu II wojny światowej święto obchodzono tylko dwa razy, w 1937 i 1939 roku. Po wojnie Narodowe Święto Niepodległości wróciło do kalendarza oficjalnych świąt państwowych. Główne obchody z udziałem najwyższych władz państwowych odbywają się na placu Józefa Piłsudskiego w Warszawie. Znajduje się tam grób Nieznanego Żołnierza. Jest to symboliczny grób wszystkich bohaterów, którzy oddali swoje życie za wolną Polskę. Serdecznie witamy wszystkich zebranych na dzisiejszej uroczystości.
Baczność! Poczet sztandarowy wprowadzić. Do hymnu państwowego. Po hymnie poczet sztandarowy wyprowadzić.
Spocznij.
Cześć, co słychać? Dawno cię nie widziałam. Powiedz, jak tam w szkole. A co się stało? A, rozumiem, szkoła to słabe oceny, a to oznacza kłopoty. Stąd ta mina? Przecież zbliża się długi weekend. 11 listopada to dzień wolny od szkoły i od pracy.
Akurat odpocznę sobie. Właśnie z okazji 11 listopada mamy do napisania pracę z historii i języka polskiego. Oczywiście wszystko jak należy. Wiesz, forma pracy dowolna. Liczy się twórcze podejście do problemu. Problem to ja mam taki, że zupełnie nie wiem, jak się do tej pracy zabrać.
Nie przesadzaj, znam kogoś, kto ci pomoże. Chodźmy do mojej babci. Ona wie wszystko o I wojnie światowej, legionach, Piłsudskim, a w jednym ułanie to się nawet kochała. Witaj, babciu, przyszłam z kolegą, który ma ogromny problem z odzyskaniem niepodległości.
Jeżeli mamy jakiś kłopot z wolnością i niepodległością, to raczej z jej zagospodarowaniem niż odzyskaniem. Przecież niedługo kolejna rocznica odzyskania przez Polskę niepodległości.
Właśnie chciałem zauważyć, że kolejna rocznica tego wydarzenia to kolejna praca z historii do napisania.
Ty się nie rozglądaj, tylko skup i posłuchaj, jaka droga wiodła Polaków do wolności.
Dzieci moje, wyrywają wam wolność, nakładają kajdany. Dzieci moje, okrutni najeźdźcy zadają wam rany. Zabierają mowę ojczystą, tradycję, kulturę, skazują na zapomnienie, dusz pieką tortury.
Zapamiętaj, Polsko, to ważna sprawa. Nie mocarze tego świata tak bardzo cię zgnębili i okrutnie zniewolili.
Rok 1772, 95 i 93 to lata rozbiorów Polski, to lata niewoli polskich dzieci.
My, Austria, Prusy i Rosja, w nas wielka siła drzemie. Podzieliliśmy między siebie Polskę i ukradliśmy jej ziemię.
Zabraliśmy jej tożsamość na lat 123, a biednym polskim dzieciom zostały już tylko łzy.
Dzieci moje, przed wami lata cierpienia i głodu, chwile bolesne dla całego narodu. Dzieci moje, przed wami emigracja, tęsknota i ból samotności. Jedno pragnienie, pragnienie wolności. Dzieci moje, kosztujecie gorzkiego chleba niewoli. Co się teraz z wami stanie? Ta niepewność również boli.
Spójrzcie, bracia moi, złe dni dla naszej Polski nastały. Trzy sępy nad nią krążą i wypatrują co lepszej zdobyczy.
Spójrzcie, tutaj piszą, że wczoraj, a wczoraj był 5 sierpnia 1772 roku, w Petersburgu podpisano konwencję rozbiorową od naszej ojczyzny Polski, jak toporem odcięto ziemię naszych pradziadów, a braci naszych do innych państw przyłączono.
Straszne rzeczy to się dzieją. Boże, miej nasz kraj i nas samych w swej opiece.
Gazety, gazety! Kupujcie, ludzie, gazety! Najświeższe wiadomości. Nasi wrogowie znów atakują. Gazety, gazety! Najlepsze wiadomości prosto z Petersburga. Podpisanie drugiej konwencji rozbiorowej. Najświeższe wiadomości. Polska coraz mniejsza. Znów wykradziono nasze polskie cenne ziemie. Nasi bracia pod jarzem zaborców. Gdzie nasze wojsko?
Na skutek dwóch rozbiorów państwo polskie zaczęło ulegać powolnej likwidacji, gdyż większość jego obszarów została podzielona pomiędzy Rosję, Prusy i Austrię. Zwiększyły się uciski i represje na ludność polską, która znalazła się pod zaborami.
A jak ciebie kto zapyta, kto ty taki, skąd ty rodem? Mów, żeś z tego łanu żyta, żeś z tych łąk, co pachną miodem. Mów, że jesteś z takiej chaty, co piastowską chatą była, żeś z takiej ziemi, której kwiaty gorzka rosa wykarmiła.
Jednak Polacy, naród dumny i waleczny, śmiało podejmowali próby sprzeciwu. Organizacje spiskowe zaczęły organizować wystąpienie przeciwko zaborcom. Polacy, poderwani do walki przez Tadeusza Kościuszkę, wystąpili zbrojnie w marcu 1794 roku. Doszło do wielu potyczek i bitew, jednak pomimo wielu starań powstanie upadło.
Klęska powstania przyczyniła się do ponownego spotkania przedstawicieli Rosji, Prus i Austrii, którzy 24 października 1795 roku podpisali porozumienie dotyczące podziału ziem polskich. Polska jako odrębne państwo zniknęła z mapy Europy.
Był to smutny czas w historii naszej ojczyzny. Nie było polskiego rządu, ani wojska, ani stolicy. Nie wolno było używać polskiej flagi, ani godła. Za mówienie po polsku dzieci były karane, a dorośli trafiali do więzienia.
Żegnaj nam, żegnaj nam, droga kraino, żegnaj nam, kraju kochany. Niech dzisiaj jeszcze krew i łzy płyną, niech się upoją tyrany. Niech krew i łzy wzmogą wszelkie kajdany. Nędza i ucisk przeminą, O Polsko, święte Twe imię, po cichu i po kryjomu, z trwogą za siebie i innych szeptano ojców mych domu. Prawdziwe jakieś nieprawdy opowiadano o Tobie. Mówiono, że jesteś święta, mówiono, że leżysz w grobie.
Nie ma już Polski na mapach Europy. Zaborcy nie pozwalają nam władać naszą mową ojczystą. Ale my, rodzice polscy, dziedzictwo polskie, dzieciom naszym dziedzictwo polskie przekazywać i pielęgnować będziemy. Naszych synów wychowywać będziemy na walecznych żołnierzy i honorowych Polaków. Przysięgamy.
My, polscy nauczyciele, pomimo zakazów polskiej mowy, uczyć będziemy. Będziemy krzewić polską kulturę i naukę. Zaszczepimy w umysłach naszych dzieci miłość do Polski i ducha walki. Wychowamy ich na prawych obywateli państwa polskiego. Przysięgamy.
My, polscy księża, będziemy wspierać naród polski w walce z zaborcą, pielęgnować kulturę i mowę polską. Przysięgamy.
My, żołnierze polscy, pomimo wcielenia nas do wojsk obcych, nie zapomnimy, że jesteśmy Polakami. Do końca swych dni szukać będziemy przywódcy, który poprowadzi nas do walki o Polskę. Przysięgamy, że do ostatniej kropli krwi walczyć będziemy o ojczyznę. Przysięgamy.
Chociaż Polski nie było na mapie Europy, Polacy czynili wysiłki, aby odzyskać wolność. Jan Henryk Dąbrowski utworzył Legiony Polskie we Włoszech.
Legiony to żołnierska nuta, Legiony to ofiarny stos, Legiony to żołnierska nuta, Legiony to strzelców los. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy na życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy na życia los, na stos, na stos. O ileż mąk, ileż cierpienia.
Marzenia Polaków o wolnej Polsce zaczęły się spełniać, ale dopiero w początkach XX wieku. Człowiekiem, który przyczynił się do odzyskania niepodległości, był Józef Piłsudski, twórca Jukierów Polskich, który 3 sierpnia 1914 roku na krakowskich Oleandrach zwrócił się do 144 młodych ludzi w patriotycznym uniesieniu.
Żołnierze, spotkał was ten zaszczyt niezmierny, że pierwsi pójdziecie do Królestwa i przestąpicie granice rosyjskiego zaboru, jako czołowa kolumna Wojska Polskiego, idącego walczyć za oswobodzenie ojczyzny. Patrzę na was jako na kadry, z których rozwinąć ma się przyszła armia polska, i pozdrawiam was jako pierwszą kadrową kompanię.
Rozbrojone wojska austriackie w Krakowie. Tworzenie pierwszego polskiego rządu. Wolność, wolność! Polska wraca na mapę Europy.
Polsko, nie jesteś ty już niewolnicą. Łańcuch twych kajdan, co stał się tym łańcuchem, na którym z lochu, co był twą stolicą lat 100, swym własnym dźwignęła się duchem.
Nie przeszły ciebie karabiny, nie wiodły za cię bój komety w niebie, i z Jakubowem zstąpiły drabiny, w pomoc anioły posłałaś przez siebie.
Dzisiaj wychodzisz po wieku z podziemia, z ludów jedyny ty lud czystych dłoni, co swych zaborców zdumieniem oniemia, iż ten zwyciężyła, jeno że się broni.
Polska to nasza ojczyzna. Ojczyzna to kraj dzieciństwa, miejsce urodzenia. To jest ta mała najwyższa ojczyzna, miasto, miasteczko, wieś, ulica, dom, podwórko.
Dziś rocznica mojego odzyskania niepodległości. Było to dawno, jeszcze wtedy, gdy nikogo z was nie było na świecie. Pokonałam ich dzięki moim dzieciom, Polakom. Jest rok 2022. Jestem chora, chora.
Zjadamy się nawzajem, nienawidzimy. Wokół zawiść i zło. Czy możesz to zmienić?
Nie wiem, co to jest przyjaźń i miłość. Media karmią mnie agresją. Czy możesz to zmienić?
Mój świat to wirtualny świat gier komputerowych i internetu. Czy możesz to zmienić?
Moi rodzice nie mają dla mnie czasu. Jestem hodowany, a nie wychowywany. Czy możesz to zmienić? Cyprian Kamil Norwid powiedział, że ojczyzna to wielki zbiorowy obowiązek. Miały tego świadomość przeszłe pokolenia. A czy my rozumiemy swe obowiązki względem ojczyzny? Czy szanujemy symbole narodowe? Troszczymy się o poprawność języka polskiego? Czy zachowujemy polskie tradycje narodowe? Zastanówmy się nad odpowiedzią na te pytania.
Kiedy nagle las zaszumi, mowę sosny nie zrozumiesz. To jest Polska, gdy zobaczysz gdzieś topole królujące ponad polem. To jest Polska, gdy zobaczysz w górze wrzosy rozbłyskane w kroplach rosy. To jest Polska, kiedy drogi jest ci w życiu żyto srebrne przy księżycu. To jest Polska, ujrzysz biały krzyż, wycięty hełm i piasek święty. To jest Polska.